Silikony jak Wersow.
Jeszcze mamy do Was taką jedną kwestię, dotyczy ona naszej piosenki, tudzież naszego teledysku.
My w sumie już raz się wypowiadaliśmy na ten temat na Instagramie.
A! Nie pamiętam.
Chcielibyśmy się odnieść, ponieważ wiemy, że nasza piosenka jest dość mocno krytykowana ze względu na to, na tekst.
Właściwie na jedno, na jedno zdanie.
Ale ogólnie mówiąc, rzecz biorąc, na tekst.
Tylko jedno zdanie, ale tylko jedno zdanie.
No, ze względu na silikonowe piersi Wersow.
Nikt...
I teraz słuchajcie, najlepsze jest to, że my w ogóle nie ogarniamy tego, może to jest nasza wina, może nie jest nasza, nie wiemy, że jakby ludzie ogólnie rzecz biorąc nie zrozumieli w ogóle, o co chodzi w piosence.
Może nasza.
Nie mówię, że wy, czy ty, czy ty, tylko po prostu generalnie.
Czy ja?
Ty akurat zrozumiałeś, bo, że tak powiem, jesteś też współautorem całego pomysłu. Więc chodzi o to, że ja w tej piosence nie śpiewam o sobie, że ja chcę być youtuberem. Byłoby to zresztą nielogiczne, no bo już jakby youtuberką jestem, więc ewentualnie mogłabym być tam gdzieś w tekście do tych porównań, ale też tego nie zrobiliśmy. I co gorsza, bardzo wiele osób odbiera gdzieś tam różne teksty jakoś tak negatywnie, że my hejtujemy.
Że my hejtujemy.
A teraz zastanówcie się nad tym, że jeżeli my mówimy, znaczy ja mówię, bo to ja śpiewam, silikony jak Wersow, to nie oznacza, nie ma w tym ani grama oceny. Ja nie powiedziałam, że silikony są ładne albo brzydkie, albo że się je powinno robić, albo że się nie powinno robić.
No ale mało tego. Tutaj jest jakby odniesienie, że to jest po prostu y, marzeniem nastolatków, jeżeli chodzi o to, kim chcieliby być, na pierwszym miejscu jest bycie youtuberem.
Tak, statystycznie.
I to było odniesienie do tego. A propos, a propos Wersow, to w żaden sposób absolutnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. Niech każdy sobie robi co chce, więc ci, którzy mówią, że my tam w jakiś sposób, nie wiem, jesteśmy niemili czy coś, to jest wręcz odwrotnie. My tutaj mówimy o tym, że wiele osób chciałoby mieć po prostu...
Chciałabym mieć możliwość i tyle pieniędzy, żeby sobie na przykład zrobić piersi. A no właśnie.
To to było w naszym zamiarze, jak, jak tworzyliśmy tą piosenkę. Więc absolutnie nie. Jesteśmy zwolennikami tego, że każdy niech sobie robi ze swoim życiem i ze swoim ciałem co chce. Więc nie, nie. Ale mamy nadzieję, że już tutaj wyjaśniliśmy i to, i to wszystko.
I że więcej osób po prostu zrozumie.
I też dziękujemy za to. Ja dziękuję, że mówicie, że Ola ma super głos, bo tak naprawdę piosenek będziemy nagrywać więcej.
Tak, to jest bardzo miłe i, tak, i taki odbiór też jest. W opisie napisaliśmy i dopisaliśmy teraz w napisach na YouTube, żeby tam w razie czego było, no wiadomo, że trzeba je włączyć niestety.
Jedna kwestia.
Szkoda, że też żałujemy, że nie dopisaliśmy tego jakoś tak na piosence, ale jakby nie wpadliśmy na to, bo dla nas to jest taka, wiecie, norma, że my nie pijemy tam od dwóch czy trzech lat.
Tak, tak, tak. Ale dla naszych odbiorców, jak film trafił tylko do naszych odbiorców, to nikt, to nikt nie miał o to pretensji.
Też. Tak. Tak, dopóki nie było filmów o tym, to jakby było okej. Natomiast no, też ludzie nie muszą wiedzieć, że my nie pijemy i oczywiście nie pijemy alkoholu ani ja, ani Kamil, w ogóle tym bardziej w ciąży.
Jesteśmy przeciwnikami alkoholu.
Dokładnie, więc tak.
Ale to ale faktycznie to było niefortunne w tym teledysku.
No i w opisie tam jest, że nie jest bezalkoholowe i tyle.
Yy, więc nie pijemy w ciąży alkoholu nic, zero.
Idziemy do apteki. Ty my nie podjedziemy.